Co za piękny dzień na zbieranie owoców. Frank, wszystko w porządku? O nie, Frank stał się zły. Uważajcie! Niech ktoś pomoże. Zły Frank strzela wszędzie szlamem. Zostaw ich w spokoju, zły Franku. O nie, Ben utknął w kostce szlamu. Ben potrzebuje twojej pomocy. Czas na transformację. Super wóz strażacki na ratunek. Ben jest wolny. Teraz znajdźmy Franka. Tam jest więcej szlamu. Barry również potrzebuje twojej pomocy. Dobra robota, superciężarówko, ale nadal musimy znaleźć Franka. O nie, Chili też utknął w szlamie. Czy możesz mu pomóc? Frank wkłada wszystkich do kostek szlamu. Musisz go powstrzymać. Oto i on. Sunny, trzymaj się. Pomoc jest w drodze. Sunny, wjedź do labiryntu. Może uda ci się ukryć. Zły Frank jest zdezorientowany. Mam nadzieję, że nie znajdzie Sunny. Sunny, uważaj! Uważaj na pociski ze szlamu. Trzymaj się, słoneczko! O nie, niech ktoś pomoże. Superciężarówko, pomóż szybko! Dosyć tego szlamu, zły Franku. Uważaj, superciężarówko! Świetny pomysł z tą wodą. Jest ich za dużo. Lepiej uciekaj. Szybko, musisz coś zrobić, zanim on wsadzi cię do kostki szlamu. O tak, dobry pomysł. Nadszedł czas na gadżet.
Uh-huh.
Promień telekinetyczny powinien załatwić sprawę. Czas się poddać, zły Franku. Gotowy, superciężarówko? Teraz! I co teraz, zły Franku? Dobrze mieć cię z powrotem, Franku. Dobra robota z tym sprzątaniem. Wow, dobrze się bawicie? To niesamowite, super sprężynująca ciężarówka. Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl? Lepiej szybko jedź do domu. Ben utknął w kałuży błotnej. Całe szczęście Kerry jest okej. Ale Ben jest w błotnistych tarapatach. Pomożesz mu, Karl? Doskonale. Zatem ruszajmy. Zobacz, tu jest Ben. On tonie w błocie. Kerry, jak długo on tam siedzi? Przyjechałaś tu z dziećmi po szkole, a on już tam tkwił? Super ciężarówko. I co teraz zrobisz? Będziesz się transformował?
Super koparka? Doskonale! Tylko bądź delikatny. O nie, ty też utknąłeś. I kto teraz was uratuje? Tylko spokojnie, superciężarówko. Żadnych gwałtownych ruchów. Ach, udało się. O, udało się. Wszystko w porządku, Ben? Całe szczęście. Dobra robota, super koparko. A co tam się dzieje? Jakaś tragedia? Tylko spokojnie, zatrzymaj się. Uspokój oddech i opowiedz nam, co się stało. Zgubiłaś przyjaciela w labiryncie? Super ciężarówko, czy pomożesz?
Da.
Super ciężarówka używa radaru, żeby odnaleźć zagubionego dzieciaczka. Oho, chyba już coś zlokalizował. Tak, to w tamtą stronę. Ciekawe, czy go znalazł. Tak, znalazł go! Super ciężarówko, masz takiego nosa do rozwiązywania problemów. Ciekawe, czy zgadniesz, co jest na stoliku?
Namayama. Namaba.
To czekoladowe ciasto dla ciebie. W podziękowaniu za uratowanie nas. Do zobaczenia! Hej, chłopaki! Wow, jakie macie fajne felgi! Haha, czy wy udajecie jakichś modeli?
No, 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 no.
O, wygląda na to, że ktoś cię potrzebuje, Karl. Lepiej jedź szybko do domu.
Aha. Baraba manama. Aha.
O nie, mamy tutaj wypadek na ulicy. Ta lampa blokuje przejazd. Zobacz, tam jest Amber. Jest bardzo zasmucona. Chyba coś jest nie tak z tym autem. Ono wygląda na chore. Ono się przegrzewa. A to obok też się przegrzewa. Karl, oni cię bardzo potrzebują.
Aha.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Tylko spójrz na ten korek. Rozsuńcie się, mamy tutaj sytuację kryzysową.
Oh, oh, oh.
Super ciężarówko, jedź po chodniku.
Aha.
Może z drugiej strony? Uważaj! Och, mało brakowało. Musimy się tam dostać, super ciężarówko.
Aha. Huh? Ha ha ha. Ha ha.
Wow, super lokomotywa!
Hmm. Huh?
Już dobrze, Matyldo. Zaraz super pociąg zabierze cię na wizję. Spróbuj jeszcze raz, super lokomotywo.
Oh. Mm-hmm.
Chyba zablokowała się w torach. Dalej, super ciężarówko!
Mm-hmm. Hmm.
Hurra, udało się!
Ha! <laughs> Oh. Oh. Oh.
Czy coś nie tak, super lokomotywo?
Oh no. Ha. Nama baba. Valemba. Oh. Oh no.
Dlaczego wszyscy się przegrzewają?
Oh.
Amber, musisz ich jakoś ochłodzić.
Hmm. Bara bara.
A może użyjesz swojego gadżetu, superciężarówko?
Ah, yamana. Huh. Huh. Mm-hmm.
Świetny pomysł, Super Ciężarówko. Zaraz wszystkich schłodzimy wodą. To działa! Tak! Dobra robota, superlokomotywo. Wszyscy są już zdrowi. Matylda się teraz nimi zajmie.
Yahey! Ha ha!
Wow, super ciężarówko! To dla ciebie nowiutkie felgi. Do zobaczenia, moi przyjaciele. Budujesz nowy budynek, Billy?
Hmm?
Billy utknął pod stertą rur. Potrzebuję twojej pomocy, Karl.
Ah. Ah.
Super ciężarówko, pora na transformację.
Ha. Hey.
Oh no. Oh.
Uh-huh. Hey. Mhm.
Billy, powstrzymaj kichnięcie. Przyjaciele, pospieszcie się. Billy może kichnąć w każdej chwili.
Oh. Uh-huh. Oh. Uh-huh.
Uwaga, super ciężarówko! Użyj swojego gadżetu.
Dobra robota, superciężarówko! Dziękujemy ci, superciężarówko. Znowu nas uratowałeś. Nie ma nic lepszego niż lody, prawda, dzieciaczki? O nie, pomocy! Tajemniczy złodziej ucieka z lodami. Nie martwcie się, maluchy, policja zajmuje się sprawą. Superciężarówko, uważaj na swój sok. Na ulicy grasuje złodziej. Hej, oddaj to, ty zły złodzieju. Może pomożesz Elzie i Matyldzie, superciężarówko?
Uh-huh. Uh-huh.
Wow, już nie jesteś superciężarówką, jesteś spider-ciężarówką. Elza, Matylda, nie martwcie się, pomoc jest w drodze. O, myślę, że jest już całkiem blisko.
Uh-huh.
Wow, spider-ciężarówka jest mega. Koniec gry, złodzieju. Spider-ciężarówka nadjeżdża. Niemożliwe! Złodziej był krokomilem przez ten cały czas? Tak jest, Spider ciężarówko. Daj nauczkę temu złemu kroko. O nie! Bomby! Uważaj, Spider ciężarówko. Są pod twoimi kołami. Spider ciężarówko, gdzie jesteś? Elza, Matylda, uważajcie! Krokomil używa bombowych jajek, żeby uciec. O nie, Spider ciężarówko, gdzie się podziałeś? Chwileczkę, co to jest? Niesamowite, jedziesz po ścianie.
Uh-huh.
Co ty kombinujesz, Krokomilu? Dziewczyny, uważajcie! Mamy kłopoty, mamy duże kłopoty. Spider ciężarówko, musisz ich uratować.
Uh-huh.
Nie martw się, Spider ciężarówka uratuje was. Pajęczyna jest nieskuteczna w ogniu. Będziesz musiał wymyślić coś innego.
Nie ma nic lepszego do walki z ogniem niż woda. Dobry pomysł, Spider Ciężarówko. O nie, ogień jest zbyt silny. Potrzebujesz wsparcia, Spider Ciężarówko. Czekaj, co to jest? Nie mogę w to uwierzyć. Super maluchy przybyły na ratunek. No dalej, już prawie go ugasiliście, super drużyno. Hurra! Cały ogień zginął! A teraz dorwijmy tego złodzieja Kroko. Prawda, Spider Ciężarówko? No dalej, znowu? To nie jest sprawiedliwe, Krokomilu. Dostaniesz to, na co zasłużyłeś. Zobaczysz. Pajęczyna? Chwileczkę. Spider Ciężarówka jest tutaj. Nie masz się gdzie ukryć, ty drobny złodziejaszku. Krokomilu, słyszysz to? Nadjeżdża policja. Mają cię na oku, Kroko. Świetny chwyt, Spider Ciężarówko. Dobra robota, Super Ciężarówko. Teraz Elza i Matylda zrobią resztę. Hej, maluchy! Spider Ciężarówka właśnie złapał złodzieja, ale nie mógł tego zrobić bez waszej pomocy. Jestem pewien, że jakoś ci się odwdzięczy. Mały prezent od waszego przyjaznego sąsiada Spider Ciężarówki.